Cieszę się ogromnie, że taka impreza powstała, która została nazwana 11 lat temu imieniem doktora generała Marka Papały, syna, mojego syna, syna pruchnickiej ziemi.
Mieliśmy dekorację w kategorii Mega M1. W międzyczasie teraz trwa wyścig dziewcząt. Są one na trasie 3,5 kilometrowej. Za chwilę będą następne dekoracje, bo i dyplomy się drukują, a nagrody się przydzielają. Także jeszcze
Było wszystko to, co trzeba na maratonach MTB, czyli były niezłe wzniesienia, było dużo błota, były mocne podjazdy, były bardzo szybkie zjazdy.
Z powrotem do Państwa na stadion. Żeby nie zabierać kolejnego czasu, w tym momencie oddałbym głos pani rzecznik Wierzchowskiego Oddziału Straży Granicznej w Przemyślu.
Generalnie bardzo ciężko, generalnie bardzo fajnie. Polecam.
No, jesteśmy z Wieliczki, trasa i w ogóle organizacja, ludzie super. Zapraszamy wszystkich, było zarąbiście, naprawdę.
Niesamowici ludzie, to co kolega powiedział, nieprawdopodobnie, naprawdę jestem zachwycony gościnnością. Super, dziękujemy bardzo.
Jechało?
Dobrze.
Dobrze, trasa jaka?
A było ciężko trochę, bo było w niektórych miejscach błoto.
Ale udało się przejechać.
Udało się.